Kręcimy. Polska, zorza polarna, kurwa, masakra.
Czekanów pod Ostrowem.
Jedziemy sobie samochodem z Kalisza do Ostrowa. I nie wiemy, czy to koniec świata, <laughs> czy początek.
Ale jest wąsko.
Ale jest bosko. I to chyba nie gaz tą razem. <laughs> Że tak jasno. Żarty. Ale już ciemnieje, ciemny już się robi troszeczkę.
Taki przebarwiony.
Był moment, że było tak, był moment, że było...
Jeszcze tylko tam jest takie jasne.
Jeszcze tam jest, ale spróbuję to trochę te niepotrzebnie w lewo wyjść. Wyślemy to, wiesz?
No możemy.
To jest, no...
Zobacz teraz tam na wprost.
No teraz właśnie czekam, aż tutaj trochę w górę zrobimy, żeby było...
A jak u góry? O, u góry już nie jest tak fajnie jak było.
U góry nie, już się pozmieniało, ale... Kuźwa. Argamed, Ar... Magedon. Kuźwa.
No, no. Ja zostanę nietypowo na prawym pasie.
Ale oddala się. Oddala się.
Zobacz, tam to, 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 to takie zakole jakby.
No. Nie no, masakra. Ty tak, kuźwa, w... Nie no, niesamowite.
Komin fajnie wygląda na
Mam go.
Przyznam się, że wcześniej nie wierzyłem. Nie wierzyłem w twoją historię z prezentami na B P, ale wczoraj sam kupiłem dzieciom odlotowe klocki i teraz mam święty spokój. Tankuj na B P i odbieraj.
Wyjątkowa prędkość podróżna.
W tym samochodzie.
Śmieszna w tym samochodzie. Ale takie efekty to... Ja pierdzielę, ty teraz, masakra.
No.
I teraz po, spod tego mostu wyjedziemy. I spod mostu będzie efekt.
O, tu chyba jakiś korek. Ktoś za długo patrzył na efekty, zdaje się.
No, nie wiadomo. A, to teraz byś miał sprzęt i zoomy i inne rzeczy. No, trzy i pół minuty mamy już. Co nieco. Dobra, jakby tu dało radę, to jeszcze zoomować troszeczkę. Ale tam jest niesamowite. Ciekawe, kuźwa, ilu ludzi to kręci w tej chwili.
Nie wiem. No ale trzeba zrobić, trzeba przyznać, że wrażenie to zrobiło.
Niesamowite.
Się kończy, szkoda.
Ale no w sumie z, z dziesięć minut więcej, z piętnaście minut to trwa, nie?
Tak. No w Kaliszu się zaczęło.
Jak żeśmy wyjechali, zaczęło się prawie w Kaliszu, tak.
No na, na tej, na Wrocławskiej w Kaliszu się zaczęło.
No. No tak, to z piętnaście minut spokojnie trwa.
<clears throat> W dobrą stronę jedziemy.
W dobrą stronę, tak jest. Ci, co jadą przeciwną, niestety nie mają tego. A jedź prosto, bo ja jadę po samochód.
Aż, rzeczywiście.
Ale kolory, masakra. No masakra.
Także wyślemy to do tych. Która godzina?
szesnasta.
Ty, to wcześnie to się zaczęło, nie?
Dosyć. No nie, no to teraz tak się robi ciemno.
No. No ale, ale mówię, no ten, ten efekt taki. Ja pierdzielę. Szok. Masakra.
Ale zobacz, jak się ciemno nagle zrobiło.
No. Reklamę ma- dla McDonalda robimy. <laughs> Zobacz, ty to ty. No bo teraz tak, zasłoniło się ten widok całym tymi zabudowaniami. W lewo, tu.
No, zanim tu przejedziemy, to...
Aha, jedziesz wycieczkę, tak kręcimy dalej. Ty jak w górach, jak... Nie wiem, do czego to po, po prostu porównać.
Nie widziałem czegoś takiego.
No ja też nie widziałem, znaczy delikatne jakieś efekty, to, ale takie coś to jest...
No.
To jest ewenement i tak długo, tak.
I tak długo trwające.
To przez chwilę jakieś takie, to, to zdarzało się coś tam delikatne, ale to... Ale to nie ma, nie ma nawet o czym, o czym mówić, co porównać. Ja pierdzielę, zobacz, tu to, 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 ty, to, to odcięcie takie z tego.
No, no, to... To... No, chyba się niestety skończyła zabawa. Zabudowania nam zepsuły. Trzeba by było na coś wejść. A to już na tę minutę albo krócej to chyba nie ma sensu.
No nie, no tak jeszcze sobie tu będę, rozumiesz, to kontynuował. A tam ciemno, tam jak czarno.
Widać coś jeszcze?
Tak jeszcze tu jest widać. Jeszcze troszeczkę się nie ma, ale... Ty, jeszcze jakbyśmy wysłali zaraz, to dla Teleexpress by to wrzucili.
Może. Ale to Teleexpress jest na jedynce chyba, nie?
No, o siedemnastej by trzeba było poszukać adresu. Gdzie tam wysłać.
To chyba, że wyjdziemy do biura.
No by można było wejść. Dobra.
Kurwa, co?